Should have learned bitches love cake.
Yo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony rxMaster. A dzisiaj wykonamy sobie pierwszą misję z 7 misji specjalnych dołączonych w ramach eventu halloweenowego. I pierwsza misja polega na ubicie trzech byków mulaka ze 100% wartością polowania ze sztucerka podstawowego. Tak więc dlatego zabieramy sobie naszego sztucera i tam parę dodatków śmiesznych, żeby sobie troszeczkę ułatwić naszą misję. Przy okazji użyłem sobie tego śmiesznej farby na mordę. I teraz wyglądamy o tako. Nawet fajnie. I ciekawe, no jak nam ta misja pójdzie, to jest zależne od tego, jak będziemy strzelać, bo musimy mieć 100% wartość polowania. Czyli musimy strzelać dobrze. I od tego, jak szybko znajdziemy nasze mulaki. Od razu zaznaczam, że polujemy tylko na to, na co mamy misję, tak. Tak więc ja będę teraz ruszał, żeby nie zwlekać i widzimy się, aż coś znajdę. Tak więc to soba. Dobra, jest to z powrotem. Udało mi się namierzyć pierwszego samca mulaka. Wcześniej też udało mi się namierzyć byka, ale dopiero przed strzałem ogarnąłem, że to jest wirginijski, a nie mulak. No natomiast to już jest definitywnie mulak. Teraz wszystko zależy od tego, jak wykonamy nasz strzał, tak? I miejmy nadzieję, że ubijemy go z tej broni. Ta broń jest bardzo słaba, ta podstawowa. Ale, no zobaczymy. Dawno nie polowałem w tych terenach. Jest tutaj całkiem sympatycznie, dobra. Pozwolimy mu podejść dosyć blisko. I będziemy strzelać prawdopodobnie na serce. Jeszcze go zwabimy. On jest... O. Patrzcie, co znaleźliśmy. Dynię. Wyjebaną, zajebistą dynię. Wspominałem o tych dyniach, je można kolekcjonować i takie tam rzeczy, ale weźmy sobie. Brązowa dynia. Chyba najbardziej popularna, dobra. Jest nasz mulako. I teraz jak będziemy strzelać? Mulak strasznie biedny, ale nie chodzi o to, jak jest. Chodzi o to, że jest w ogóle. Dobra, jak się zatrzyma, to będziemy próbować. O, trochę nakręcił. Trochę pod kątem, ale spróbujemy. Tylko żeby się zatrzymał. O, trochę słabo teraz. Trochę słabo, bo jest dołem.
No, zatrzymaj się. Dobra. I teraz miejmy nadzieję, że będzie 100% wartości. Padł na hita, możliwe, że dostał nawet w serce. Tak przynajmniej celowałem. Jak wyszło, to zobaczymy. To jest kwestia precyzyjnego jest serce i jest 100% wartości polowania, czyli idealnie, idealnie. Zaraz zobaczmy, czy nam zaliczyło. Zaliczyło nam 100, to był setny mój mulak. Zobacz, czy zaliczyło mi misję. Tak, zaliczyło mi misję, czyli jeszcze dwa. Więc ja idę szukać dalej, a my widzimy się i słyszymy za chwilę. Patrz, ta ile mulaków. I wszystko łanie. Kurde. Ale poczekam jeszcze chwilę, może tam za nimi jakiś byczek albo mulaku wyjdzie. Ale trochę tak nie zanosi się na to. Póki co ja trochę odbiję, bo ta jedna łania idzie w moim kierunku. A nie chciałbym się z nią spotkać. Też nie będę ich odstrzeliwywał, bo nie ma to najmniejszego sensu płoszyć potencjalnego byka, który mógłby się tutaj gdzieś w okolicy znajdować. No niestety zaczyna padać deszcz. To niestety nam nie ułatwi naszych poszukiwań. O, tam kolejny mulak, tutaj kolejny, tutaj kolejny. Patrzcie, jakie stado. Tylko kurde, niestety same łanki. Niestety same łanki, tu są trzy tam, kurde, ładne stado, ale no. Nie satysfakcjonuje mnie. Coś takiego. 4, 7 ich chyba jest łącznie. Ja no popatrzymy, może jakiś byk z tyłu będzie zmierzał za nimi. Ale chyba nie, chyba nic z tego nie będzie. Nic, ja zostawię te wariatki. Nie będę im przeszkadzał. Jak tam se żerują, czy co tam są. A idę dalej, no. Jeszcze chwilę tu posiedzę, może wyjdzie akurat coś, jak nie, to idę dalej i będę szukał ją. Tak, dynia. Żółta. Hi. Ale fajnie. El Mulaco number 2 wyszedł nam na spotkanie. O, ten jest dużo, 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 dużo ładniejszy od poprzedniego. Wyszukanie było trochę sporym problemem i teraz mam nadzieję, że zabiję go poprawnie, to znaczy ze 100% wartością.
To raczej w serce nie weszło. Takie mam wrażenie, ale padł na hita, to jest najważniejsze. I teraz miejmy nadzieję, że będzie 100%. Jak będzie 100%, to zostanie nam tylko jeden. Przeszedłem już prawie 5 km. No, 4,5. Teleportowałem się na tą górną leśniczówkę, bo na tej dolnej już naprawdę same tylko te wirginijskie były. Kurde, ładne dosyć. Dobra, zobaczmy. Jest 100% i nawet prawie 200 punktów miał. I dostał w serce, czyli mamy już 2 razy serce. Jak będzie 3 razy, to będzie coś. W sumie to żaden wyczyn. Zabić z 50, trafić z 50 metrów w serce, jak idzie frontem do ciebie. Dobra, mniejsza. Tyle. I został nam tylko jeszcze jeden, więc ja ruszam, będę szukał, mam nadzieję, że szybko znajdę i zabieram się za drugą misję. A to, czy dwie misje będą w jednym odcinku, czy każdy odcinek będzie z jedną misją, to już zobaczymy. Zresztą wy już wiecie, bo widzicie po długości odcinka. Ja tymczasem idę szukać dalej. Yo. Tam gdzieś przed nami jest prawdopodobnie ostatni mulak. Prawdopodobnie ostatni, dlatego że jeszcze musimy go dobrze ustrzelić, a to wcale nie będzie takie proste. Tylko teraz musimy go wypatrzeć, bo on jest... A tam, nie wiem czy go widzicie, ale między drzewami widać jego mordę. Tak, i miejmy nadzieję, że to będzie ostatni grę. Musiałem zrestartować niestety, bo po przejściu 8 km na poprzedniej mapce nie znalazłem nic więcej. Teraz też trochę połaziłem i tak dalej. Dobra, będziemy strzelać. Dostał. Czy będzie 3 razy serce? I czy tam coś jest? Czy mi się wydaje? Wydaje mi się. Dobra. Miejmy nadzieję, że dostał serce, a jak nie, to żeby przynajmniej miał te 100% value wartości. Tak, zobaczmy. I jest 100% value, i jest serce, 3 razy serce, dziękujemy. Zajebiście. Misja została zrobiona i teraz teleportujemy się na mapkę Red Feather Falls, Red Feather Falls, jakoś tak to się wymawia. Misja kolejna będzie dotyczyć chyba łosi, jak dobrze pamiętam. Co do jeszcze do tych całych pumpkinów, czyli tych dyń, które są porozsiewane po całej mapie, jest tego wychuj, wychuj, naprawdę jest tego mnóstwo. Można to wszędzie natknąć się na to. Są 3 kolory tych dyni, żółty, brązowy i pomarańczowy. No i zbieracie je jak grzyby i inne pierdoły w tej grze, wiecie. Tylko dla kolekcji. Tak więc przenosimy się na drugą mapkę. Ju. Dobra, znajdujemy się na mapie Red Feather Falls, gdzie będziemy wykonywać kolejną misję z 7 misji halloweenowych. W tej misji musimy ubić 3 byki łosia z odpowiednim porożem Z łuku albo z kuszy. Ja będę się posługiwał łukiem, gdyż kuszy nie posiadam. I co ze sobą zabieram? Zabieram ze sobą <laughs> oczywiście łuk i tam podstawowe itemy i wabik na łosie i coś tam, jakaś apteczka, bo jak nas coś powali, to żeby wstać. No i tutaj możecie zobaczyć fajną dynię, która pojawiła się na respie. Tak, bardzo fajna dynia. Polecam 2 na 10. Dobra, to ja się będę zbierał, będę tam już szedł, szukał i miejmy nadzieję, że szybko zrobimy tę misję, szybciej niż poprzednią. Tak więc ją. Jest, odezwał się pierwszy byk łosia, który znajduje się gdzieś tam na polance niedaleko tej jabłonki całej. Dosyć szybko się odezwał, jak widać przeszedłem ile? 200 metrów, może trochę więcej. No i tam wydarł mordę, więc od razu odpowiemy. I zobaczymy, co tam ciekawego jest. Misja nie jest jakoś specjalnie trudna. O, od razu odpowiedział. Misja nie jest jakoś specjalnie trudna, tyle że trzeba się wyrabiać w tych odnogach poroża. Więc tam jak będą jakieś małe, strasznie małe osobniki, to będzie troszkę słabo. Ale myślę, że nie będziemy mieli aż takiego pecha, żeby trafiać cały czas na takie małe pierdoły. A tymczasem szukam tego wariata. Jeszcze sobie... A, jest bardziej tam. Trochę źle patrzę, ale słyszałem odgłos trochę bardziej z lewej strony, generalnie. Dobra, może już kucnę. I zobaczymy, jak tam dzisiaj nasz skill z łuku będzie wyglądać. Czy będą jakieś place'y, czy nie będzie place'ów. Czy będą jakieś chore akcje, wyczyny, parkury i te inne takie dzikie place'y. Gdzie on jest, kurde? Zaraz się okaże, że mi na plecach wyjdzie, no i znowu zaczyna też padać. To jest dosyć spoko, bo jest otwarta przestrzeń. O, jest tutaj, widzicie? Nie wiem, ile on ma tych odnóg. Nie umiem tego policzyć. Czy to w sobie dałoby radę, ale wydaje mi się, że ma mało. No dobra, jak się zatrzyma, to będziemy strzelać. I będziemy strzelać. No i dostał całkiem spoko, tak mi się wydaje. Zresztą zobaczymy. Jak dostał na ciało, to słabo. Ale celowałem tak bardziej na płuca. Kurde, jak pada, pewnie mnie nawet nie słyszycie. Dostał płuca serce. Dobra. To może trochę bliżej mikrofon wezmę, bo naprawdę Ten deszcz strasznie szumi, dobra, leży. I zobaczymy, czy nasz pierwszy łoś zaliczy się do naszej zajebistej proelo misji. Tak. 105. Czy się zaliczył? Zaliczył się! Fajnie. Czyli on miał 12 odnóg. A w sumie wydawał się mały, więc jest spoko. Czyli idziemy szukać kolejnych dwóch. Tu jest plus, że z łuku nie będziemy robić hałasu, więc myślę, że tą misję trochę szybciej przejdziemy. Jest, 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 kolejny wariat. Udało mi się go wypatrzeć. Jest dosyć daleko. Zresztą możemy zobaczyć, ponad 150 metrów od nas. Więc wabimy go. Minąłem trochę łosi, ale wszystko to były samice. Więc nawet nie zabierałem się na nie. Natomiast i tak dosyć szybko udało mi się wypatrzyć tego łosia, tylko wydaje mi się, że on się nie wyrobi w punktacji. Bo teraz musimy upolować łosia z 14 odnogami poroża. No to sprawia wrażenie, jakby tyle nie miał. No, ale przynajmniej zareagował na wałek. W ogóle to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No moje to ma 12 albo 10 nawet. No i nic, to zobaczymy, nie? Jak do nas podejdzie jeszcze. W ogóle zwabię go, żeby szedł centralnie tutaj. <clears throat> A ja ustawię się trochę z boku, żeby strzelać go w bok. Od przodu to tak trochę hardkorowo. Sobie z przodu <clears throat> łosia nie mam pojęcia w co tak bić. Próbowałbym nawet na serce, na głowę to tak trochę. Jaki troll, nie wierzę. Naprawdę. <laughs> Dobra. Łoś nas trollował, poszedł se w kimę. Ale to nam nie przeszkodzi w tym, żeby podejść do niego i go ustrzelić. Trochę się zmęczył tym chodzeniem, widocznie. Kurde. Dobry typ. A za ten czas popatrzymy sobie jeszcze dalej, czy nic nie ma. Bo może jak coś będzie, to od razu pójdziemy sobie na to coś, co będzie dalej i w ogóle i taka sytuacja. I nie widzę łosia i może już kucnę i zaraz wejdę na niego.
No chyba za tym krzokiem jest tutaj ten teges. Tak mi się wydaje. W ogóle to fajnie byłoby podejść tak z tej strony. No teraz trochę na tyły wbijam, ale jeszcze muszę go dobrze ustrzelić w pozycji takiej, jakiej się znajduje. Dobra, gdzie on jest? Jest tutaj chyba? Tak. Śpi. Jakie bydle. Dobra. Wiecie co? Spróbujemy zrobić to troszeczkę inaczej. Pierdzielniemy go. Spróbuję go w kręgi strzelić. Jak to wyjdzie, to zobaczymy. Dostał chyba. Ale dostał, bo ledwo biegnie. Dobra, patrz. Dostał w to, co chciałem. Idealnie. Idealnie. Tutaj se w kimę poszedł, tak. A, płuca serce. Jak dostał płuca, to ciekawe, chyba że ta strzała trochę niżej poszła. Dobra, teraz bądźmy dobrej myśli, że nam zaliczy. Jakby nam zaliczyło, to by było konkretnie, ale trochę wątpię w to. Dobra, podbiegnę w ogóle. Nic tu więcej nie widać. Co on dostał? Dostał w kręg chyba, nie? W płuca. Dostał tutaj naboje. Okej, czy zaliczy? Nie zaliczy nam. No to więc ja idę szukać dalej, licząc na farta. Wypatrzyłem niedźwiedzia, który znajduje się naprzeciwko nas. I w ogóle strzelimy sobie na farta. Czekajcie, zobaczymy ile w ogóle. Jaka odległość? 100 metrów. 100 metrów. Czy trafimy, proszę państwa? Nawet nie wiem, jak wysoko mam celować. Spróbujemy tak. O, było blisko, widzieliście? To spróbujemy troszeczkę wyżej. Ale on musi stanąć, on nie może iść. Zatrzymał się? Nie. Idzie teraz prosto na nas. Stanął. Jeszcze dalej? Really? Znaczy wyżej? Dostał, chyba. Dostał czy nie dostał? Już tak wyglądał jakby... Czy tam jest krew? Ej, nie wiem, czy on dostał, czy nie. Ale chyba tak. Zresztą podejdziemy. Zobaczymy. Może zrobimy misję od razu tą, wiecie.
To z tym baribalem, nie? To było niezłe. Tylko nie wiem, czy tam nie było jakiegoś ograniczenia odnośnie broni, ale chyba nie, z tego co pamiętam. W każdym razie najpierw sprawdzimy, czy dostał. No to jest priorytet do tego. Dobra, tutaj jest ślad. I tutaj ślady są blisko siebie, więc pewnie dostał. Tak jest. Dostał, ale jest pewnie na ciało. No. Nie wiem, czy to go zabije, ale ja go idę szukać. 70 metrów od nas. Próbujemy. Myślę, że warto spróbować. On skręci na nas? Nie, skręci tutaj. Czekajcie. Między drzewami to może nie będę strzelać. Ale może tak. Teraz pytanie, czy dostał znowu? Chyba dostał. Obserwujemy go. Jakby... No widzę strzałę, widziałem strzałę, czyli dostał, tylko nie jestem pewny, czy to była strzała number one, strzała number two. Ale widać, że jest strasznie zmęczony. Widać, nie, dostał chyba dwa razy, bo... Ale jedno dostał w łapę i nie wiem, która to jest. Mam nadzieję, że to ta pierwsza. Jak teraz dostał w łapę, to tam niewiele nam to daje. Dobra, wstanę, idę do niego. O, widać, że tak już trochę bez sił jest. Co to jest? A, łosio. Dobra, samica. Walić ją. Ja idę tam zobaczyć, może już padł? Czekajcie, zresztą tutaj powinien być strzał. Pewnie na ciało. Czy nie wiem, jak on tak dziwnie dostał jakoś. A, żyje. Ale strasznie powoli biegnie. Widzicie, jest strzała. Jest, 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 leży. Teraz spróbuję podejść, tylko też nie za blisko, bo on potrafi wstać, skubaniec. Chyba że zrobimy sobie tutaj w tym miejscu z niego taką strzelnicę. <laughs> No jeden dostał definitywnie w łapę. Dobra. Ja będę go tutaj szprycował. Kurde, tak mordować zwierzaka. Dobrze, że to tylko gra. No i dobra. To był ostateczny strzał. Fuck yeah. Teraz kurde, jak będzie miał ponad 220 kg, to jesteśmy kurde tak zajebiści, że lepszych nie ma od nas. Ale nie cieszmy się tak zanadto. Ostatni strzał. No ostatni strzał był chyba najlepszy. Tutaj jest jeden, tutaj jest jeden i tu był chyba jeszcze jeden. Jeszcze zobaczymy. Wow, ho, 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 ho. Pierw dostał w nogę, potem znowu w nogę i teraz dostał troszkę lepiej. No i ma 143 kg, więc dupa. A nie, jednak zrobiłem. Czy to musi być poniżej? Zresztą, ja luknę, czekaj to, ja luknę. To spojrzenie prosto w oczy. <laughs> Nareszcie, nareszcie, nareszcie odezwał się. Byk jakiś, tylko nie wiem jaki, jeszcze go nie widzę. Widzę go, zajebiście, jest punktowany jak chuj, boli dydy, kurde, wierzę w to. A odnośnie tej misji tam, ten teges, to nie była ta misja, to była jakaś inna i w ogóle nie wiem, co się stało wtedy. Tutaj jeszcze se chodzi łania i w ogóle tych jeleni wirginijskich tego jest mnóstwo. A kurde, już godzinę chodzę, już ponad. I czekajcie, ja tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, zajebiście. On jest 100% punktowany, tylko jeszcze wiecie, trzeba go dobrze ustrzelić. Na pewno nie tak jak poprzednio. Czy tam jest drugi? Nie, to jest ten sam. On idzie nam na front, to my zrobimy tak jak wtedy, czyli wejdziemy od boku. I kurde, jak go ubiję i tam szybko kolejnego znajdę, to będzie zajebiście, bo mam już mało czasu. Ale myślę, że się wyrobimy. Myślę, że się wyrobimy. Ten łosiu tam ostro ciśnie do nas, więc zajebiście. No i czekamy. Czekamy na ten moment. Na tą chwilę, w której wycelujemy i oddamy nasz zabójczy strzał w płuca, bądź serce, bądź kurwa w nogę, jak wcześniej. Oby nie. Dobra, on już tutaj już ten teges wychodzi. Wygląda na zadowolonego, nie wie zaraz co się stanie z nim. To właśnie fajne zwierzęta. Dobra, on jeszcze ich podejdzie, ja tu tego nie ruszam się.
Tylko też tak, żebyś nie spłoszył, bo jakby się teraz spłoszył. O, patrzcie, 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 co tam jest. O kurde. Zajebiście, to jak ten ucieknie, to ja go będę potem śledził. Tylko jeszcze tego muszę dobrze ustrzelić. I będzie gites. Co ty odpierdalasz? Stary. Dobra, strzelam go stąd.
O kurwa!
O kurwa. To chyba było serce. To chyba było serce. Jak tak, to epicko. Wiecie co? On ma więcej, ja go nie będę tego zbierać. Specjalnie. Żeby wiecie, bo on ma na pewno 16, nie? A tamten ma trochę mniej, więc najpierw zabiję tamtego, żeby, wiecie, żeby nabić to mniejszą i potem wziąć to większą. To jest taki zajebisty plan, że nikt takiego planu nie miał. Dostał raczej na serce. Ja tu od razu wezmę sobie paczkę drugą, bo wiecie, tutaj był fart, a zaraz będzie w ogóle porażka. Dobra, myślałem, że on mnie widzi. Chociaż ten ma też dużo. No ale dobra. Zabiję najpierw tego. Bo jednak wydaje mi się, że miał mniej. Czekaj, czekaj, ja tu muszę szybko przeanalizować sytuację. Ten ma duże, ale rozwarte, a ten ma małe, ale w cholerę ich. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czy on ma 16, a ten? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, zrobimy tak, jak ustaliliśmy na początku. No, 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 ale nie spierdalaj, chodź tutaj. Dobra, to co? Próbujemy? Stąd. Na płot. Próbujemy na płuca, trudno. Przecież... Dobra, na płuca raczej dostał. Powtórzymy strzał na farta. A jakby skręcił trochę bardziej w lewo. Dobra, padł. Zajebiście. Dostał na płuca 100%. I zobaczymy, czy tutaj zakończymy naszą misję. Miejmy nadzieję, że tak. Wyszło zajebiście, kurde. Tam jeszcze coś ucieka. I tutaj coś ucieka. W ogóle wszystko ucieka i takie tam, dobra.
Siema, stary. Ten dostał standardowo w płuco. Obydwa. Misja zrobiona. No i teraz chwila prawdy, czy zakończymy naszą misję. Tam widzicie, spierdala całe stado. W ogóle lata jakby na jakimś speedhacku, albo na grudzie czy coś. <laughs> Dobra. Widzę, że nasz las tętni życiem. Jeleni wyciul. A my idziemy zobaczyć, czy nasz jeleń zaliczy nam drugą z 7 misji specjalnych. Musi tak być. Wierzę w to. I ile? Ten dostał serce, tak myślałem. I skończyliśmy misję. Fuck yeah. Więc tutaj zakończymy sobie naszą przygodę z tą mapką. Jeszcze tutaj wrócimy, bo będziemy musieli ubić tego głupiego niedźwiedzia. A czuję, że to będzie jedna z tych trudniejszych misji do wykonania. Ponieważ mam strasznego niefarta, jeśli chodzi o niedźwiedzie. Ale w razie czego mam beczkę, którą mam na tej zimowej mapce. Przeniosę sobie ją tutaj. I może będzie troszeczkę lepiej ubić jakiegoś niedźwiedzia z taką wagą. A tymczasem ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy wykonywać dalsze misje. Następne są chyba kaczki, nie wiem, nie pamiętam. Tak więc nara.